Cześć, witam. W dzisiejszym tutorialu zajmiemy się stworzeniem takiego efektu neonu wokół naszej modelki. Też dwie warstwy. Na jednej warstwie mamy fioletowy, na drugiej zielony neon. Zabieramy się w takim razie do pracy. W nowej zakładce mam już otwarte zdjęcie, które wykorzystałem do, do tego efektu. W opisie do tego wideo będzie zamieszczony link, skąd można pobrać to zdjęcie, żeby, żeby sobie potrenować. Od czego zaczniemy? W pierwszej kolejności musimy stworzyć nową warstwę. Tworzymy nową warstwę, nazywam ją efekt neon. I teraz musimy dostosować parametry naszego pędzla, czyli wybieramy pędzel i tutaj odpowiednią wielkość, prawda? Pewnie około dwudziestu pikseli będzie, dwadzieścia, dwadzieścia pięć będzie najlepiej. I tutaj należy wybrać jeszcze brush preset i brush. Jeżeli nie macie tutaj tej ikonki, to można sobie wybrać ją, prawda, window i wtedy wybrać brush lub F pięć. I tutaj, jeżeli pędzel nie ma tej opcji Shape Dynamics, to należy ją zaznaczyć, prawda, i tutaj Control zmienić na Pen Pressure, żeby uzyskać taki efekt nacisku jakby, żeby na początku linii było, była ona delikatna, a potem w miarę jak, jak rysujemy, prawda, żeby ona była bardziej mocniejsza i na końcu także delikatna. Dobra, czyli zaznaczamy Pen Pressure, zamykamy to okienko i następnie udajemy się, wybieramy narzędzie Pen i tworzymy na nowej warstwie, tworzymy naszą, naszą ścieżkę. Tutaj ważne, żeby było wybrane Path, czyli ścieżka, i tworzymy naszą ścieżkę. Klikamy sobie raz, dwa, tak, chcemy, żeby nasza ścieżka przebiegała tu, tu, powiedzmy tutaj. Dobra, mamy to. Teraz prawym przyciskiem myszki klikamy na naszej ścieżce i wybieramy Stroke Path. Tutaj mamy wybrane, z, z tego menu ma być wybrany brush i ma być zaznaczony, tutaj pewnie nie macie zaznaczonej opcji Simulate Pressure, czyli zaznaczamy to i klikamy OK. Aha, kolor jeszcze, żeby był wybrany jako biały. No i zaznaczamy Simulate Pressure i klikamy OK. Dobra, mamy już nasz, nasz efekt neonu. Teraz musimy zastosować odpowiednią, odpowiedni efekt do tego, czyli klikamy dwukrotnie na naszej warstwie, ukazuje się okienko dialogowe i wybieramy, zaznaczamy Outer Glow. Tutaj Blend Mode jest na Screen, te opcje wszystkie pozostawiamy tak samo. Dostosujemy sobie nasz kolor, czyli w pierwszej kolejności wybierzemy jakiś taki kolor, size w zależności jak to sobie chce, między dziesięć a piętnaście jak najbardziej może być. dziesięć powiedzmy piętnaście wybierzemy sobie i contour wybierzemy ten. I tutaj chyba wszystko. Tak, wszystko klikamy OK.
Już mamy stworzony właśnie taki fajny efekt. Teraz musimy się pozbyć odpowiednich elementów tej linii, ponieważ część tego efektu będzie szło poza modelką, część przed modelką. Czyli tworzymy sobie maskę, wybieramy pędzel ponownie, tym razem musimy właśnie się upewnić, że odznaczymy tą opcję Shape Dynamics. Jeżeli używamy zwykłego pędzla, zamykamy i teraz Control plus, aby zbliżyć. Powiększam kwadratowy nawias, aby powiększyć pędzel. Tutaj jeszcze możemy flow sobie troszkę zmienić, prawda, zmniejszyć, żeby, żeby nie było to tak drastycznie, żeby za włosami było troszkę widoczne. No i kolorem czarnym malujemy. Tutaj, żeby się pozbyć. Tak. Czyli tak, idzie kreska za modelką, przed modelką, przed modelką, teraz za modelką, czyli musimy się pozbyć tego i tu tego. Tak, tu jeszcze na ręce i tu idzie za i wychodzi przed modelkę. Control minus oddalam. Jeszcze wybiorę P i tutaj prawym przyciskiem myszki i skasuję sobie tą ścieżkę. Lub równie dobrze można Control H, aby się jej pozbyć. No jak widać, efekt już jest prawie gotowy. Jeszcze można tutaj, prawda, dopracować sobie pewne elementy tej, tej ścieżki, aby, aby ona odpowiednio była dostosowana, w jaki sposób chcemy, aby ona przebiegała. Teraz jeszcze skąd skopiujemy sobie ten efekt, czyli Control J. Troszkę go zmniejszymy, Control T, czyli z Shiftem i Altem na klawiaturze łapię za, za prawy róg i zmniejszam troszkę, prawda? Aby to było proporcjonalnie. Enter zatwierdzam i teraz wciskam V na klawiaturze, narzędzie strzałeczki, żeby sobie przesunąć troszkę, prawda, w dół, czyli tak to będzie chciał. Tutaj mamy tak. I teraz dostosujemy kolor. Klikam dwukrotnie na Outer Glow i zmieniam kolor. Zmieniamy sobie na zielony. OK, OK. I teraz jak widać przesunęliśmy troszkę, zmieniliśmy wielkość naszej, naszej, naszego efektu, czyli trzeba dostosować odpowiednio naszą maskę. Czyli zaznaczamy maskę na nowo stworzonej warstwie, wybieramy pędzel i dostosowujemy, prawda? Kolor czarny malujemy tutaj, żeby nie było widoczne. Tu kolor biały, odzyskujemy wszystko, tak, bo tu chcemy, żeby to było widoczne. Tu przebiega tak, tutaj, tutaj biały, żeby odzyskać, czarny, żeby ukryć. I dalej czarny, żeby ukryć, biały, żeby odzyskać i czarny, żeby ukryć. Tak, Control minus.
Tu jeszcze zbliżę, coś jest, coś tutaj nie wygląda tak jak trzeba, biały, żeby sobie odzyskać to wszystko. Kontrol minus. No i to wszystko. I tym sposobem uzyskaliśmy fajny efekt, który można zastosować. Jeszcze taka jedna uwaga, można, prawda, do tej ścieżki, prawda, obrysowaliśmy tą ścieżkę, można wykorzystać do tego dowolny pędzel, czyli jak mamy tutaj różne, różnego rodzaju pędzle, można wykorzystać i tworzyć y, świetny efekt. Zapraszam do poeksperymentowania sobie, bo można naprawdę uzyskać świetny rezultat. Dziękuję bardzo za, za oglądanie i zapraszam do kolejnych tutorialów.